Good morning, guys, witam wszystkich bardzo serdecznie. Piękna, słoneczna sobota. Ja oczywiście nazywam się Damian Maciuszek, damo boss, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Zapraszam do obejrzenia predykcji sugerowanych typów na 10. kolejkę Premier League, czyli najwyższą klasę rozgrywkową w Anglii. Czy będzie rozrywkową, to się dopiero okaże. Moi drodzy, co było w zeszłą kolejkę? Liverpool, kolejna przegrana, tym razem z Brentford 3-2. Czerwone Diabły, Manchester United 4-2 pokonali Brighton. Chelsea, spodziewanie bądź niespodziewanie przegrana z Sunderlandem 2-1. Sroki, czyli Newcastle 2-1 z Fulhamem. Arsenal pokonał dobrze idący w tym sezonie Crystal Palace 1-0. Aston Villa Matiego Casha również zaskoczyli 1-0 nad Manchesterem City, a Bournemouth wygrał z Nottingham 2-0. Do tego wygrana 3-0 Tottenhamu z Evertonem, Burnley z Wolverhampton 3-2 oraz Leeds 2-1 z West Hamem United. Moi drodzy, jak wygląda obecnie tabela? Bez zmian, jeśli chodzi o ostatnią kolejkę. Na samym szczycie Arsenal z Londynu. Drugi Bournemouth i tutaj mamy mega ciekawe miejsce. Bournemouth pnie się, pnie się, pnie się w tym sezonie i już są na miejscu numer 2. Czy będzie sensacyjny zwycięzca Premier League? We will see, jak to się mówi. Zobaczymy, co Bournemouth zrobi. Tottenham jest na miejscu trzecim, Sunderland na miejscu czwartym. Chyba nikt by takiego top 4 nie obstawiał przed sezonem, więc mamy ciekawe niespodzianki. Dwa Manchestery, Manchester City i Manchester United, miejsce piąte, szóste. Liverpool coraz bardziej spada, miejsce siódme i zagra w tej kolejce z Aston Villa, które jest na miejscu ósmym. Moi drodzy, przypomnijmy <laughs> sobie w ogóle jeszcze kilka kolejek wstecz. Liverpool wygrywał dosłownie wszystko, byli na pierwszym miejscu. Zespół Aston Villa gdzieś tam dno tabeli, było bardzo im ciężko. Na ten moment na dnie cały czas jest Wolverhampton z 2 punktami bez zwycięstwa, West Ham 4 punkty i Nottingham Forest, który no zaskakuje, 18 miejsce, tylko i wyłącznie 5 punktów. Erling Haaland. Tego pana nie trzeba przedstawiać, o tym panu wspomnę raz jeszcze. Jesteśmy po 9 kolejkach, Erling Haaland ma 11 bramek, jedną asystę. Idzie po to, by zdobyć koronę króla strzelców Ligi Angielskiej, a wy możecie oczywiście typować Haalanda, jeśli chodzi o udział przy bramkach Manchesteru City. Co nas czeka w ten weekend? Gramy dzisiaj w sobotę większość meczów, jutro będą 2 i 1 jeszcze na dokładkę w poniedziałek. Dzisiaj m.in. to Nottingham Forest, Manchester United, derby Londynu, Tottenham zmierzy się z Chelsea, Liverpool z Aston Villa, o tym już wspomniałem, a w dniu jutrzejszym m.in. Manchester City, Bournemouth. Ten mecz Co tu dużo mówić, będzie chyba najciekawszy, ale jak to się mówi w lidze angielskiej, we will see. No, okej, zaczynamy nową strategią, tak jak to miało miejsce na Ligę Hiszpańską. Wczoraj Liga Hiszpańska fajnie weszła, Polska też, więc dobre mecze, dobre typy. No i jeszcze Borussia, więc gdybyście wczoraj obstawiali wszystko z mojego YouTube'a, no to byście byli bardzo dobrze zarobieni. Brighton zmierzy się z Leeds. Brighton, Leeds, moi drodzy, miejsce 13 z 15, zespoły obok siebie, jeden punkt różnicy. No i tutaj też niekoniecznie bym wiedział, na kogo obstawić. Pewnie gdybym grał 1x2, no to bym obstawił handicap 1-2. Predykcja 2-1, no bo jednak Brighton gra u siebie, są troszkę, bo troszkę wyżej, ale na tą predykcję w ogóle nie patrzcie, patrzcie jak już to na sugerowany typ. Mecz z gatunku powinien być nudnych, nie powinno się za dużo wydarzyć, może się zakończyć dosłownie 0-0 albo właśnie 2-1. Typ under 3,5, kurs nie za wysoki, 1,46, tak żeby to nam po prostu na spokojnie weszło i wszystko podbiło. Pamiętajcie, że to, co znajduje się na tym kanale, a szczególnie w tym filmie, to nie jest żadna porada inwestycyjna, to są moje po prostu luźne sugestie z komentarzem. Co z tym zrobicie, to oczywiście wasza decyzja. Ja do niczego nie zachęcam, też nie puszczam tutaj swoich kuponów, jedynie mogę wam coś zasugerować. W meczu Burnley z Arsenalem według mnie nie będzie BTTS-a, czyli dwa zespoły nie strzelą gola. Arsenal idzie bardzo dobrze, ponieważ mają tylko i wyłącznie 3 bramki stracone po 9 meczach. Są liderem, tak jak już wspominałem, jeśli chodzi o Burnley, jest to miejsce 16. Zespół 12 bramek strzelił na 9 meczów, co i tak daje jednego gola powyżej na mecz, ale Arsenalowi nie powinni strzelić. Predykcja taka luźna 2-0, to, że nie będzie BTTS-a. Moi drodzy, Arsenal ostatnie 8 meczów wygrał do zera. W EFL Cup z Brighton 2-0, z Crystal Palace w lidze 1-0, w Lidze Mistrzów z Atletico Madryt aż 4-0 w Premier League. Z Fulhamem 1-0, z West Hamem 2-0, w Lidze Mistrzów z Olympiakosem 2-1, no i Newcastle ostatnią bramkę Arsenalowi strzeliło ponad miesiąc temu i tak przy wygranej Arsenalu 2-1. Wcześniej w EFL Cup z Port Wall 2-0 z Manchesterem City w lidze zgubili punkty, było 1-1. No i jeszcze Liverpool też strzelił gola Arsenalowi, więc na ten moment tylko 3 drużyny strzelają. BTTS-a nie powinno być w tym spotkaniu, 1,67 jak najbardziej uzasadnione. Czym uzasadniony jest typ over 2,5 na mecz Crystal Palace z Brentford? Możecie pomyśleć, że wtargnął mi się tutaj błąd. I moi drodzy, to nie jest błąd. Nie patrzcie, żeby predykcja zgadzała się z sugerowanym typem. Szczerze powiedziawszy, według mnie nie wiem, kto wygra ten mecz. Mamy mega zbliżone zespoły. Crystal Palace 10. miejsce, 13 punktów. Brentford 11. miejsce, również 13 punktów. Te dwa kluby idą tak samo w lidze angielskiej. I również gdybym grał 1x2, no to postawiłbym tutaj handicap 1-2 i któryś z zespołów by wygrał. Wiem, że predykcja 1-1 się no tutaj nie jest jakąś taką mocną sugestią, na to nie patrzcie, jak to będzie wchodzić, to fajnie. Over 2,5. Wynik prawdopodobnie to będzie 2-1 na którąś ze stron, na którą nie mam pojęcia. Over 2,5, kurs 1,83. Liczę na to, że do kasy. Screeny cały czas tutaj mamy te same, ale już muszę <laughs> powiedzieć, że na elitebets VIP jest ponad 1050 osób. Oczywiście gramy na zielono. Jeśli chcesz otrzymać swój bezpłatny dostęp do jednej z grup elitebets, a w listopadzie będzie tych grup jeszcze więcej, no to wypełnij formularz poniżej w opisie tego filmu znajdziesz. Jak już jesteś na dole, przed tym jak będę omawiał Fulham z Wolverhampton, to zostaw łapkę w górę. Łapka w górę na pewno mi się przyda pod algorytmy. No i dla Was to też będzie fajnie, że będę tutaj puszczał Wam super sugerowane typy. Mam nadzieję, że będziecie oczywiście ze mną zarabiać. Jeśli chodzi o te dwa zespoły, no to to jest dno tabeli. Fulham jest na miejscu 17, tylko 8 punktów. Wolverhampton z dwoma remisami 20 miejsce. Nie miałem pojęcia, czy tu będzie BTTS, czy go nie będzie. Ile goli padnie, predykcja luźna 2-1, ale sugerowany typ na Fulham. Według mnie to Fulham okaże się zwycięski w tym meczu. Fajne value i tak jak widzicie, w tej formule jest sporo meczów do zagrania właśnie w singlu, no bo już kursy są wyższe, mniej prawdopodobne, ale u mnie to jest bardziej dogłębna analiza. Mamy jedyneczkę, Fulham jak najbardziej faworyt do zwycięstwa. W meczu Nottingham Forest z Manchesterem United widzę BTTS-a. Mimo wszystko widzę tutaj BTTS-a, predykcję widzicie 1-2 i powinien być BTTS. Manchester United radzi sobie zdecydowanie lepiej w tym sezonie, jest to miejsce szóste, Nottingham jest na miejscu 18. Jeśli chodzi o bezpośrednie pojedynki. I tutaj mamy ciekawą kwestię, ponieważ Jak Nottingham był w ostatnich trzech meczach gospodarzem, no to padał tylko i wyłącznie jeden gol. Czyli 1 kwietnia w tym roku 1-0 dla Nottingham. Wcześniej na Old Trafford 3-2 dla Nottingham. W 2024 jeszcze 0-1, czyli Manchester United wygrał 2-1, 3-2, 2-0, 2-0, 3-0. Na te wyniki nie patrzmy, ale widzicie, że może się wydarzyć dosłownie wszystko. Jednak w tym sezonie stawiam na to, że będzie BTTS i wygrana pewnie Czerwonych Diabłów. Derby Londynu. Tottenham zagra z Chelsea. Tottenham jest wyżej, jest na trzecim miejscu. Czy spodziewanie, czy niespodziewanie? Może troszkę mimo wszystko zaskakująco. Chelsea jest na miejscu dopiero dziewiątym. Spójrzmy na ostatnie mecze Chelsea. 4-3 z Wolverhampton, 2-1 porażka z Sunderlandem, 5-1 z Ajaxem oczywiście wygrana w Lidze Mistrzów, 3-0 z Nottingham Forest wygrana, 2-1 z Liverpoolem również wygrana, więc to był cały październik w wykonaniu Chelsea, over 2,5 w każdym meczu odhaczony. Jeśli chodzi o Tottenham, tego aż tak mocno nie ma, ponieważ 2-0 porażka z Newcastle już nam nie daje overa, ale 3-0 z Evertonem daje, 0-0 było z Monaco w Lidze Mistrzów, 2-1 z Aston Villa, 2-1 z Leeds, no i wcześniej jeszcze z Bodo Glimt również 2-2. Predykcja 2-2. Myślę, że będą bramki w tym meczu. Jest to mecz oczywiście emocjonujący. Derby Londynu, co tu dużo nie mówić. Liczymy na to, że będzie grubo, będzie się działo, over 2,5, kurs 1,83. Jeśli chcesz ze mną współpracować, odpisywać ludziom na wiadomości, pomagać mi w różnych materiałach, to formularz dla DM Closerów, głównie dla młodych osób, znajduje się poniżej. Wchodzimy w nowy miesiąc, listopad, możesz sobie fajnie albo na święta zarobić, albo po prostu na co będziesz chciał. Formularz również znajduje się poniżej tego opisu. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj byłem na treningu, jestem mega zmachany, ale lecimy. Liverpool zagra z Aston Villa. I tak jak wspominałem, jeszcze kilka kolejek temu Liverpool był na liderze, Aston Villa gdzieś tam dno tabeli. Teraz po 15 punktów. Siódme miejsce Liverpoolu, ósme Aston Villa. Predykcja dosyć odważna, 2-1 dla Aston Villa, ale zrobicie z tym to, co będziecie chcieli. Jak dla mnie BTTS oczywiście jest jak najbardziej realny. Jeśli chodzi o Liverpool, no to w lidze radzą sobie, no co tu dużo mówić, fatalnie. W ostatnich kolejkach jest to fatalnie i nie tylko w lidze, po prostu w Anglii. Z EFL Cup odpadli z Crystal Palace po porażce 0-3 u siebie na Anfield.
Wcześniej w lidze 3-2 porażka z Brentford, 2-1 z Manchesterem United, 2-1 z Chelsea, 2-1 z Crystal Palace, więc czerwona passa trwa, no było to zwycięstwo z Eintrachtem Frankfurt 5-1, ale mimo wszystko Liverpool nie gra jakiegoś świetnego futbolu, o czym oczywiście nie można powiedzieć, jeśli chodzi o Aston Villa. Porażka pojawiła się w Lidze Europy, ale w Premier League 1-0 zwycięstwo nad Manchesterem City, 2-1 nad trzecim Tottenhamem, 2-1 nad Burnley, 3-1 nad Fulhamem. W Lidze Europy też dwa pierwsze mecze Aston Villa wygrali. BTTS-ik jak najbardziej możliwy. No i to oczywiście bym jak najbardziej zasugerował. A spoglądając na mecze Aston Villa versus Liverpool 2-2, 2-0, 3-3, 3-0, 1-1, 3-1, 2-1, 1-0, 2-1, 4-1, 7-2. I do tego chciałem dojść, że i tak jest po pierwsze więcej BTTS-ów, ale pamiętny dzień. 4 października 2020. Od pamiętnego meczu, gdzie Aston Villa gościła u siebie Liverpool, mija dosłownie 5 lat. 7-2, moi drodzy. Aston Villa wygrali z Liverpoolem. Kto pamięta ten mecz, niech napisze o tym w komentarzu. No i też zachęcam do tych łapek w górę, jeśli chcecie tego typu format. Młoty, czyli West Ham zagra ze Srokami z Newcastle. Jeśli chodzi o West Ham Łukasza Fabiańskiego, to jest miejsce przedostatnie, tylko 4 punkty. Newcastle jest na miejscu 12 z 12 punktami. Predykcja 2-0, pewnie gdybym miał betować, no to zabetowałbym Newcastle i to, że nie będzie BTTS-u. Mamy fajny kurs do ugrania 2-0-5. Manchester City zagra z Bournemouth. Miejsce trzecie, miejsce drugie i miejsce piąte. No i na piątym jest Manchester City, a drugi jest <laughs> Bournemouth, więc czy Bournemouth jest w roli faworyta? Z jednej strony tak, z drugiej nie powiedziałbym. Ale sezon pokazuje co innego. Manchester City radzi sobie słabiej w lidze niż Bournemouth, dlatego ani na jedno, ani na drugi zespół nie zatypuję. Predykcja i tak 3-2 na Manchester City, ale over 2,5. Nie chcę tutaj grać overa 3,5, a pewnie kurs byłby większy. Na spokojnie, myślę, że tak jak w derbach Londynu będą emocje, będą bramki. Over 2,5 jak najbardziej realny. No i też mocny w tym sezonie Sunderland, który zajmuje czwarte miejsce, zmierzy się z Evertonem. Nie wiem, co się stało u bukmacherów, że na Sunderland są tak wysokie kursy. Stawiam ten kurs tylko i wyłącznie dlatego, że widzę, jaka jest wysokość. Może ja się o czymś nie dowiedziałem, może Wy macie większą wiedzę, to również prosiłbym o taką informację w komentarzach, a jeśli wejdzie, no to też nam fajnie podbije statystyki. Sunderland, Everton, predykcja 2-0, ale sugerowany typ jest na jedynkę. Większość z tych typów oczywiście radzę rozegrać w singlu, jeśli chcecie łączyć kupony, znaczy typy na jednym kuponie, czyli AKOM, no to to wszystko na własną odpowiedzialność. To by było na tyle. Jeśli materiał Ci się spodobał, łapka, w komentarzu napisz, bo może myślisz coś innego, subskrypcja mile widziana, obejrzyj filmik, który rekomenduje YouTube. Jeszcze dzisiaj pewnie na moim kanale pojawi się Serie A, a na kanale elitebets Polska Ligę, czyli Liga Francuska. Damian Maciuszek, wszystkiego dobrego, trzymaj się, cześć!